Dzień dobry, witamy w poniedziałek, kolejny dzień naszej przygody. My jesteśmy w wiosce Komańczy i stąd idziemy dalej w góry. Mamy dzisiaj 26 km, ale dzisiaj nie będzie takiego hardkoru. No wczorajszy dzień jeszcze na sam koniec nam dowalił, bo mieliśmy 2 km przez las i błoto. No i doszliśmy tak naprawdę na 20 dopiero. No a dzisiaj spaliśmy sobie w takich pięknych okolicznościach przyrody. I tak jak mówię, w wioseczce no nie ma tutaj praktycznie nic. Jest tylko bar, który jeszcze wczoraj był czynny, bo był czynny do 22. No i sklep, który był zamknięty, bo jest remont. No więc nic tutaj nie ma. No, a tak jak mówię, 26 km, a za 11 km powinniśmy mieć coś z PTTK, jakieś takie malutkie schronisko. Mamy nadzieję, że tam sobie uzupełnimy zapasy, bo tu nie było opcji. No idziemy. No nie wiem, czy widać, no ale to jest chyba jedyna atrakcja, bo tak jak mówię, tam z 500 metrów stąd jest bar, który no na szczęście długo jest czynny. No i jedyny sklepik, ale który jest nieczynny, bo jest w remoncie. Piękna pogoda, 7:30. No jest słoneczko ładne, tylko że straszna wilgotność i jest bardzo chłodno. No ale w końcu 11 września. I tu jest też pociąg. Gdyby wczorajszy szlak kogoś bardzo mocno styrał, no to stąd może wrócić. No bo wczorajszy szlak, tak jak już wspomniałem, to jest tyrka. Nic poza tym, żeby zaliczyć sobie główny szlak Beskidów, no to trzeba tamten szlak przejść, ten kawałek. Ale jako szlak turystyczny, tak po prostu, żeby sobie pójść, no to jest bez sensu, bo tam nic nie ma. Są tylko ostre podejścia. No i to jest taki po prostu odcinek, żeby go zaliczyć. No, a jak na razie asfalt. Ale niedługo, bo za chwilę wchodzimy w las. No to jesteśmy już w lesie. Przed chwilą był znak, że wioska, w której śpimy, czyli Puławy, to jest 7,5 godziny stąd. Tak, 7,5 godziny niby będziemy szli. No, zobaczymy. Bo jak na razie już po kilometrze no mamy górki. Całe szczęście, bo jest fajnie chłodno, więc przyjemnie się idzie.
No i to będzie mniej więcej 20, chyba 6 km dzisiaj do przejścia. No czyli 4 km mniej niż wczoraj, a 4 km po górach to dużo. Tak więc zobaczymy, jak to dzisiaj pójdzie. No teoretycznie mamy o połowę mniej przewyższeń niż wczoraj, więc może się ogarniemy jakoś fajnie. No ale, no tak jak mówię, no wczoraj z tego asfaltu, ja myślałem, że tym asfaltem dojdziemy do noclegu, a się okazało, że nie, bo 2 km było jeszcze przez las. Więc szliśmy po ciemku, przez las, po kostki w błocie. Tak więc hardkorowo. No ale pani z noclegu mówiła, że akurat ten odcinek zawsze jest błotnisty. No, to taka ciekawostka. A my dalej pod górę. Fajna cisza. Tak z samego rana wyjść na szlak. Znaczy z samego rana, no jest parę minut po 8. No już trochę idziemy. Ale totalna cisza. Wszędzie jeszcze jest rosa, więc zapachy są fenomenalne. Tak sobie maszerujemy. A szlak dzisiaj bardzo podobny do wczorajszego. W sensie na razie mamy odcinek przez las. Na szczęście po płaskim. Ale z przewodnika, który tam żona wyczytała, no to wiemy, że będziemy mieli dzisiaj widoczki. Będziemy w górach i będą widoczki. Znaczy w górach, no dzisiaj przewyższenie ma mieć 300 metrów. To nie góry. No ale przynajmniej będą widoczki. No jak na razie fenomenalnie. Cichutko, fajnie wilgotno, więc idzie się całkiem przyjemnie. No i proszę Państwa, sporo grzybów i dużo kurek. Tak więc petarda. Ale na śniadanie to jeszcze za wcześnie. Mogę trochę pomarudzić? No pewnie, że mogę. Widok nędzy i rozpaczy. Na szlaku. Ja już mówiłem to wielokrotnie. Dlaczego tak bardzo mnie to irytuje i denerwuje? Bo takie coś to jest ok. No bo z tego jest hajsiwo, nie? No to nikt się nie będzie czepiał. Ale jak taki turysta na szlaku wejdzie w krzaki z namiotem, żeby się po prostu przekimać, jest wrogiem publicznym numer 1. A to jest na porządku dziennym.
To takie tam dygresje ze szlaku. Ale no my musimy człapać tym, nie wiem jak daleko jeszcze. No w sensie teoretycznie na 11:30 powinniśmy być w tym schronisku. Akurat taka pora śniadaniowa. Ale idziemy sobie niespiesznie, no bo mówię, pogoda jest genialna, fajnie chłodno jak na razie. Więc sobie korzystamy, idziemy powolutku. Poziom irytacji właśnie dobił zenitu. To jest czwarty kilometr. W sumie dokładniej mówiąc 4 km i 300 metrów. Nie będę wam pokazywał pięknych widoczków ani uroczych krajobrazów, tylko pokazuję wam prawdę. 4,5 kilometra za chwilę będzie, jak idziemy przez zdewastowany las. No super. A to jest tylko jedna odnoga, bo jak było widać, to w każdym kierunku praktycznie jest. Takie są niestety suche fakty, że tak wygląda szlak. Po kolana błocko i weź to omijaj. No to na szczęście wyszliśmy z tego lasu. No i wreszcie Beskid do nas przemawia. Na razie tak nieśmiało, ale no zaczynają się fajne widoczki. Idziemy sobie teraz taką polanką. Troszeczkę to wygląda jak takie stare, opuszczone pole. No ale idzie się bardzo fajnie teraz. Oby tak dalej. To żeby nie było, że cały ten szlak to tylko krew, pot i łzy. Zdarzają się takie momenty również.
No cóż, na pewno na ogromny plus zasługuje oznakowanie szlaku, bo chociaż jesteśmy w szczerym polu, to jest on bardzo dobrze oznakowany. Nie ma opcji, żeby się zgubić. No i widoczki. Widoczki dzisiaj rekompensują cały wczorajszy dzień. No i mamy znowu fragment przez las. Idziemy sobie już takim laskiem od jakiegoś czasu. No fajny odcinek. Bardzo zróżnicowany. Jak na razie no to takich wymagających podejść to nie mieliśmy. Małe górki są owszem. No najbardziej wymagające w tym lesie niestety są te drogi. Poniszczone, zdewastowane. Strasznie dużo błota jest. Nie wiem, kiedy tu padało, no ale jest tego błota dużo, takiego gliniastego. No a poza tym spokój, cisza. Jak na razie nikogo na szlaku. A dziwne, bo przecież można sobie przejść ze schroniska, z miasteczka do schroniska i z powrotem to jest tylko 10 km, no ale nikogo tu nie ma. Cisza, spokój. Zostało nam 4 km do schroniska. Tam mamy nadzieję na kawkę i śniadanko. No jeśli nie, wszystko mamy ze sobą, więc sobie po prostu tam zrobimy przerwę. No i proszę Państwa, las nagle się zmienił. Znaczy może nie dostrzegacie zmiany, ale mamy twardą nawierzchnię, która nie jest rozjeżdżona przez nic. No i drzewa, które są tak po prostu pozostawione, żeby sobie zgniły. Czyli świadczy to o tym, że jesteśmy w rezerwacie. No i faktycznie wyszliśmy sobie z lasu i jesteśmy w rezerwacie. Tylko że nie mam internetu, żeby sprawdzić, co to za rezerwat, ale to jest jakiś rezerwat jakichś tam kamieni narzutowych.
Jak dojdę do internetu, to po prostu podpiszę, ale od razu widać różnicę. Tak samo przyjemnie się idzie, tylko że no nie trzeba skakać po tych błotnistych wyrwach pozostawionych po ciągnikach. Ale to taka ciekawostka. A nam no już dosłownie chwilka i dojdziemy wreszcie do schroniska. Już się rozrzedza las, czyli jesteśmy niedaleko. No i oto wychodzimy z lasu. Kawałek polem i dojdziemy do wioseczki. W sensie to była stara wioseczka, chyba po niej już nic nie zostało. Natomiast po prostu to schronisko, jakieś domki do wynajęcia. Zresztą mamy nadzieję, że tam będzie to schronisko, no bo to sprawdziliśmy sobie tylko w internecie. No ale znowu zaczyna robić się piknie. No i troszeczkę wiaterek się zerwał, więc jest fajnie. No on raczej nie naniesie nam deszczu, ale przynajmniej się zrobiło troszkę chłodniej. To dobrze. No jak wspominałem, można sobie wynająć takie domki. Czyli niechybny znak, że dochodzimy do schroniska. W ramach ciekawostek tu są te domki do wynajęcia. A ja sobie przeszedłem koło takiej chatki, a mówię, ktoś se fajnie mieszka. I poszedłem dalej. A żona krzyczy, że to jest to schronisko. I to jest mega klimat. To jest po prostu klimat mega. Wyrka do spania. Aneks kuchenny. Nie wiem, jak się za to płaci, nie wiem, jak się to rezerwuje, ale zajebiaszcze. A na zewnątrz puszka na pieniądze i woda zimna. No, petarda. To tam w chatce macie łóżka i kuchnię, a schodkami na dół idziemy do łazienki. I przypuszczam, że tu ta polanka to jest na namioty. No, miejsce petarda.
I opuszczamy jakże urokliwe miejsce. Kawka popita, kąpiel w strumyczku, petarda. No i cóż, zostało nam 14 chyba kilometrów. No do końca. Tak więc chyba nie będzie problemu. Jest 13. Możliwe, że na 16 dojdziemy. A nawet jeśli nie, to nic się nie stanie. Wczoraj doszliśmy na 20 i też było ok. No a tutaj jakbyście chcieli w bardziej cywilizowanych warunkach, to 50 metrów od schroniska są domki. Można wynająć. Tam na dole widzę, że jest plac zabaw dla dzieci. Jest nawet sauna. Tak więc tutaj to już można sobie naprawdę, naprawdę wypocząć. No. Cisza i spokój dookoła. I to się jeszcze rozbudowuje, widzę. W dole kolejne domki powstają. Tak więc już w tej chwili są 3. Okej, zobaczymy, co dalej szlak nam da. 4 godziny z groszem. No cóż, w chatce zregenerowaliśmy siłę i po przejściu 60 metrów już z tych sił opadamy. No, niestety, ale bezchmurne niebo i słonko nad głową to nie jest dobre połączenie wraz z otwartym terenem i takimi górami. Ale damy radę. Wczorajszą rzeźnię przetrwaliśmy, przetrwamy też i to. Choć w porównaniu z wczorajszym dniem to dzisiaj jest cudnie. No ale góra jest.
Chmurki też. Tyle tylko, że nie przykrywają słonka. Ale to już końcówka. 40 stopni w słońcu, a my polem pod taką górę. No kurde, nie jest lekko. Masakra, w ogóle z dołu to nie wyglądało tak strasznie. Na szczęście góry jeszcze zostało sporo, ale na szczęście wchodzimy w las, więc będzie troszkę lżej. Tak więc proszę Państwa, żeby zobrazować jakoś nasze wyjebanie tą temperaturą i tym, jak jest bardzo dzisiaj ciężko, to ta droga już mnie nawet nie denerwuje, a wręcz zastanawiam się, czy nie wskoczyć do tej kałuży. To jest dokładnie taki poziom przegrzania i wymęczenia. No, podchodziliśmy pod tą górę chyba z godzinę i ciuchy można z nas wykręcić. Masakra. Specjalnie zostawiliśmy sobie ten szlak na koniec wakacji, żeby nie było gorąco. A jest normalnie jak w środku sezonu. No. Straszne. No teoretycznie wleźliśmy na tą górę największą. Zostało nam 30 metrów do szczytu. Ale co będzie dalej, to ja nawet nie chcę myśleć. Jest pieczątka, jest szczyt i jest widok. Ale to było najdłuższe szczytowanie w moim życiu. O jebitna góra i temperatura, która w niczym nie pomagała. Chyba jest gorzej niż latem. No ale za to w końcu jest widoczek, w sensie wejście zostało wynagrodzone. No i paskudnym widokiem na wieżę telekomunikacyjną, no ale najwyższa góra, to trzeba korzystać. A na górze mamy ławeczkę, piecząteczkę i tablicę informacyjną. Tak więc będzie zaraz informacja.
Żona kazała, to nagrywam. Piękne widoki. No są piękne widoki. Pewnie, że są. I właśnie za to uwielbiam Beskid Niski. W innych górach też są widoki, ale tutaj po prostu czuję się dobrze. No i teraz sobie polanką schodzimy, więc takie widoczki będziemy mieli cały czas. Ale musimy zerknąć na mapę, które góry jeszcze będziemy atakować. To teraz taka ciekawostka. Śpimy w tej wioseczce. Tu, tu, tu. O. I co ciekawe, co jest zaledwie albo aż 9 km. No, tylko się trzeba przebić chyba przez te górki. Zobaczymy. I co? Trzeba to komentować? Właśnie wyszliśmy z lasu. Teraz kawałek taką polanką, chwilkę za zakrętem powinna zacząć się już wioska. No i dzisiaj, jak widać po słoneczku, no też troszeczkę źle obliczyliśmy sobie czasy. Jest 17:30, czyli mniej więcej godzinkę mamy poślizgu. No ale pierwsza górka po tym schronisku, no to po prostu była rzeźnia. No a potem przedzieranie się przez las, bo wszystkie odcinki leśne dzisiaj, a były chyba 3 albo 4, no to na wszystkich tych odcinkach były właśnie te prace. No czyli no drogą nie da się iść środkiem, bo to jest błoto, te muldy, więc trzeba to co chwilę jakoś omijać. To wszystko zabiera czas. No i ta godzinka nam gdzieś zniknęła. Ale pogoda się zrobiła taka prześliczna. Słonko prawie zachodzi.
No cóż, zobaczymy, co nas czeka na miejscu. No niestety, mówiłem chyba już, sklepu nie ma, więc nie uzupełnimy sobie niczego. Jest restauracja przy naszym noclegu, ale ona chyba jest czynna do 19, więc możliwe, że zdążymy na sam koniec chociaż kupić sobie pićku. No i taka to przygoda. Widzimy się w miasteczku, w wioseczce. No dobra, w miejscu, gdzie śpimy. I jesteśmy. No, super klimacik tu jest. Kurde, wioseczka pomiędzy górami, no. Zapachu to ja nie oddam, ale łatwo się domyślić. Pełno krówek, więc i pachnie ładnie. A to nasz nocleg, ale jak mówiłem, tu jest restauracja, jedyne takie miejsce, gdzie cokolwiek można uzupełnić. Tam jest mnóstwo samochodów, więc przypuszczamy, że jest otwarta. Tak więc idziemy najpierw tam. Zobaczymy, czy mamy rację. Pyszne żarełko. Kawka na drogę i idziemy na nocleg. No, pyszne było pewnie dlatego, że to pierwszy ciepły posiłek od 3 dni. No ale cóż. I tak tu nic nie ma. Tak jak mówiłem, sklepu nie ma. Więc to jedyna opcja, żeby sobie uzupełnić żarełko. No, a co do noclegu, no to dzisiaj mamy tak.